Słuchajcie, obejrzałem piąty odcinek cyfrowego cyrku w ponad 20 oficjalnych językach, aby odkryć fabularne ciekawostki i różnice, których to nie usłyszymy w naszej polskiej wersji animacji. Także oglądajcie uważnie, by przekonać się, co odkryłem. A przy okazji chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy wspierają ten kanał i być może zachęcić pozostałych do wsparcia, które zapewnia wam wcześniejszy dostęp do naszych nowych filmów i wiele więcej. Po szczegóły klikajcie guzik wesprzyj. Dzięki. A zaczniemy od sekretu figurek Gangle. Otóż w polskiej wersji dowiedzieliśmy się, że Gangle posiada jakiś wstydliwy sekret z nimi związany.
Ech, anime o prawdziwym życiu są najgorsze. To żenada. <laughs> W sumie są mniej żenujące niż widok Gangle biorącej figurkę za Nimca i...
I cóż, więcej informacji w tym temacie otrzymaliśmy właśnie w innych językach. Otóż w chińskiej wersji usłyszeć możemy dodatkowo, że owe figurki są stworzone ręcznie.
该没有安哥尴尬。他上次拿了一个手办，然后。
Lecz to nie wszystko, ponieważ w niemieckiej wersji okazuje się, że owe figurki Gangle były wewnątrz czegoś.
Es ist immer noch nicht so peinlich wie das eine Mal, als Gangle einen Anime.
Oj tak, w tym momencie niestety przerwała wypowiedź, także jak myślicie, gdzie Gangle wsadziła sobie te figurki? No i z drugiego odcinka wiemy, że Gangle boi się, że Ragatha pozna tą tajemnicę, także jak to może być z nią związane? Cóż, może kiedyś się dowiemy. Idąc dalej, zapewne pamiętacie, że w tym odcinku naszego królika Jaxa przerobiono na pokojówkę.
Wyglądam jak pajac, jak myślisz?
I tutaj, co ciekawe, w innych językach też poukrywano dodatkowe sekrety, także przejdźmy do nich i pierwszą taką ciekawszą wypowiedź znajdziemy w rosyjskiej wersji, gdzie to Jax mówi, że jest króliczym fembojem.
Я кролик-фембой, сама как думаешь?
A przechodząc dalej, podczas rozmowy pod gwiazdami, królik mówi, że jest idealnym mężczyzną.
Poza tym jest tępa i wygląda dziwnie.
Wszyscy tak wyglądamy.
<laughs> Że niby co? Masz tu przykład idealnej męskości.
Natomiast w niemieckiej wersji Jax idzie dalej i nazywa się prawdziwym gigaczadem.
Dieser Körper ist der eines wahren Gigachads.
No dobra, przejdźmy teraz do sceny na boisku, gdzie to nasi bohaterowie poznają swoje złe wersje. I tam Kinger przedstawia się jako generał pryncypała.
Generał Pryncypała!
I co ciekawe, w tureckiej wersji to dopiero odlecieli, ponieważ tam postanowili użyć niecenzuralnego słowa w formie żartu i takiej mocnej gry słów.
Koç diktatör burada.
Lecz widzowie, nie uwierzycie, co odwaliło się w niemieckiej wersji. Oj tak, tam nasz Kinger przedstawił się jako dyktator, ojciec zespołu i nawet zaczął mówić jak pewien niespełniony austriacki malarz.
Tatora, der Führer des Teams!
Kto wie, ten wie, ale naprawdę mocno tutaj polecieli z tym dubbingiem. Zobaczmy teraz, co takiego wydarzyło się w innych językach, kiedy to nasza Pomni została prezydentem i tam Jax nazwał się australijskim ekstremistą.
Natomiast Gangle była z Nowej Zelandii i w sumie nie wiedziała, jak nam może zagrozić.
Ej, stary! Jestem ekstremistą z Australii!
Hej! Jestem nowozelandzką ekstremistką i ja nie wiem, czym Nowa Zelandia może w sumie grozić.
W niemieckiej wersji walka trwa nie pomiędzy Australią a Nową Zelandią, tylko między Austrią a Szwajcarią, co bardziej oczywiście nawiązuje do bliższych im wydarzeń.
Ich bin ein Schweizer Terrorist!
Z kolei jeśli chodzi o groźbę z pająkami Jaxa,
I zaraz zdetonuję bombę, która wypuści wszystkie pająki świata wprost do...
no i cóż, ta groźba również była inna w innych językach i w języku niemieckim nawiązuje do niemieckiej kultury, ponieważ Jax grozi im, że wysadzi bombę, która rozproszy po świecie czekoladę i ser, co zapewne nawiązuje do Bawarii, czyli niemieckiego landu znanego właśnie z niesamowitego sera.
Und ich würde die Bombe da hochjagen und den mit Hufe wie Schoggi und Käse über die Welt verteilen.
A wracając do złych wersji postaci, to okazuje się, że w języku polskim one sporo przeklinają. Podobnie jest też w oryginalnej wersji angielskiej, natomiast są kraje, w których przekleństw totalnie zakazano, no i spróbujcie zgadnąć w komentarzu, jakie to kraje. Także zatrzymaj teraz odcinek i napisz, a ja zdradzam odpowiedź. Otóż okazuje się, że przekleństw zakazano w dwóch dubbingach, w dubbingu chińskim oraz japońskim. I tam nie usłyszymy żadnego przekleństwa. Dla ciekawych, w Chinach w animacjach przeklinanie jest zakazane, stąd też ten brak, a w Japonii nie mieli odpowiednich słów pasujących do wydarzeń, które tam się działy, dlatego też te dwie wersje są totalnie bez przekleństw. A przechodząc do znikającego gościa, to ten w każdym z języków oczywiście śpiewa hymn danego narodu, zobaczcie sami.
Czerwoną.
Idąc dalej, w scenie, gdzie Ragatha miała odbijać piłkę, ale nic finalnie się nie wydarzyło, no to Caine krzyczy o jakichś gaciach.
O jacie, gacie, w czyimś tacie! Kolejny home run!
Cóż, w tej scenie większą żenadę mieli tylko na Ukrainie, gdzie to postanowiono użyć brainrotowego okrzyku.
Tralala, trulilia!
Oj tak, to ten mem.
Trallallero trallallà.
Oczywiście warto tutaj dodać, że nasza polska wersja to też był żart z tymi gaciami, w angielskiej jeszcze coś innego krzyczano. Pora teraz dowiedzieć się trochę więcej o historii naszej Pomni. W naszym języku powiedziała, że była księgową w sieci supermarketów,
Byłam księgową w sieci supermarketów.
lecz to dopiero w niemieckiej wersji jej praca była gorsza.
Ich war eine Kassenkraft für eine Supermarktkette.
Oj tak, to tutaj Pomni była zwykłą kasjerką w sieci supermarketów. Ciekawe, dlaczego w tym dubbingu postanowili przydzielić jej gorszą posadę. Cóż, to pewnie pozostanie tajemnicą, ale przynajmniej wiemy, że supermarket to na pewno jej miejsce pracy w każdym z języków. No i fakt, że była księgową, dużo do fabuły nie wnosi, ponieważ jak widzicie w innych dubbingach jest ona na przykład kasjerką. Także najważniejszy fakt, jaki jest o Pomni, to fakt, że pracowała w supermarkecie, a niekoniecznie na jakiej roli. Do tego w scenie, gdzie to Caine pyta, gdzie w tych przygodach pościgi i wybuchy, Bubble dodaje pytanie, a gdzie coś seksownego?
Jak mam stworzyć ciekawą fabułę bez żadnych złych zdarzeń? Gdzie pościgi, gdzie wybuchy?
No i gdzie coś seksownego?
I cóż, okazuje się, że w hinduskiej wersji Bubble pyta się, gdzie jest piosenka pokazowa.
एक item song तो जरूर होना चाहिए।
Dla niewtajemniczonych piosenka pokazowa to przerywnik w ich bollywoodzkich filmach, gdzie to atrakcyjna zwykle dziewczyna zaczyna tańczyć do jakiejś fajnej muzyki, czyli coś jak odcinki plażowe w anime. Kto ogląda anime, pewnie wie, o co chodzi, jakoś inaczej tego nie potrafię wyjaśnić. Co więcej, jest to tak zwany fanserwis, który to dosłownie został wspomniany w rosyjskiej wersji.
Nie говоря уже о фан-сервисе.
A podczas sceny pod księżycem Caine martwi się, że reszta obsady zbyt dobrze sobie radzi, więc przychodzi Bańka z super niezawodną radą.
To niedobrze!
Powiedz tatusiowi, jak niedobrze.
Myślę, że... Nie mów tak. Że chyba bardziej podobają im się ich pomysły niż jakieś moje pomysłowanie. Co robić?
Weź się zabij sobie w chuj wielką imbę.
Od kiedy ty przeklinasz?
Oj tak, ta rada w innych językach różniła się detalami, lecz to, co przykuło moją uwagę najbardziej, to wersja węgierska, gdzie to Bubble oferuje, by zrobić wywaloną w kosmos imprezę alkoholową, a dokładniej użył takich słów.
Tartanod kéne ki a tívós bulit.
Oj tak, widzowie, ten to umie się bawić, natomiast Jax nie pobawi się już z Ribbitem, bo ten abstraktował. Lecz jak do tego doszło? Cóż, tego możecie się przekonać w poprzednim odcinku, gdzie analizowaliśmy jego historię, link w przypiętym komentarzu. Zapraszam.